Europe Direct Olsztyn, czyli Biuro Informacji Europejskiej, od dwa tysiące piątego roku przybliża mieszkańcom Warmii i Mazur wiedzę na temat Unii Europejskiej, jej krajów członkowskich, odpowiada na pytania i rozwiewa wątpliwości. Od samego początku jego organem prowadzącym jest Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza.
Jest to kontynuacja tego, co żeśmy robili. Zakres zadań bardzo szeroki, bo trzeba było dostarczyć tę informację o Unii Europejskiej, o jej strukturach, o zadaniach organów Unii Europejskiej. Ta wiedza została przekazywana, e, począwszy od najmłodszych.
Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza wygrała konkurs na kolejne lata działalności Europe Direct. Nowa edycja trwać będzie od dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Na rok dwa tysiące dwudziesty drugi przypadnie wiele wydarzeń i imprez promujących kulturę europejską.
Termin, który już mamy sztywno ustalony, to jest siódmego maja, Dzień Europy, który będziemy organizowali w Olsztynie. Będzie to piknik dla wszystkich mieszkańców, nie tylko Olsztyna, ale całego województwa. Piknik, na który składać się będzie rajd rowerowy po Olsztynie, czyli gra miejska rowerowa, warsztaty dla dzieci, różnego rodzaju inne atrakcje dla dzieci.
Oprócz Dnia Europy będziemy mogli uczestniczyć w wielu innych imprezach, zaś przedstawicielki kół gospodyń wiejskich zostaną zaproszone na kolejną edycję Europejskiej Akademii Kobiet Wiejskich. Historia promocji Europy i informacji europejskiej w Olsztynie sięga czasów przed wejściem Polski do Unii. Wcześniej działały tu jednostki InfoPoints Europe skierowane do mieszkańców miast i European Rural Care for adresowane do mieszkańców obszarów wiejskich.
Początki były niezwykle trudne, ale też dawały nam naprawdę dużo radości. Z tego względu, że jak przyjeżdżaliśmy do jakiejś małej wioski, robiliśmy tam festyn europejski. Stało nasze europejskie koło fortuny, to dzieci się pytały, proszę pani, a pani będzie stała tu codziennie? I to jest właśnie taka radość, że udało nam się zrobić coś dobrego dla tych dzieciaków.
Europe Direct Olsztyn w siedzibie Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej działa od poniedziałku do piątku w godzinach siódma trzydzieści – piętnasta trzydzieści. Mieszkańcy województwa mogą tam między innymi pozyskać informacje na temat wartości i funkcjonowania Unii Europejskiej, wielojęzycznej platformy konferencji w sprawie przyszłości Europy, działań realizowanych w związku z Europejskim Rokiem Młodzieży dwa tysiące dwudziestego drugiego czy też Europejskiego Zielonego Ładu.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.